Jestem na Mydlicach na ulicy Legionów Polskich. Dojeżdżam do skrzyżowania z ulicą Wirgiliusza Grynia i chciałbym w tą ulicę Wirgiliusza Grynia pojechać, ale nie będę tutaj skręcał w lewo, tylko przejedziemy się kawałek dalej, pojedziemy przez ulicę Wolską w Będzinie. Czyli minąłem skrzyżowanie z Wirgiliusza Grynia, minąłem skrzyżowanie z ulicą Mireckiego, mijam skrzyżowanie z ulicą Moniuszki. Za chwileczkę wjadę już na teren Będzina i sam wjazd tak naprawdę już do ulicy Wolskiej jest w pewien sposób ciekawy, biorąc pod uwagę całe to skrzyżowanie tutaj na pograniczu Będzina i Dąbrowy Górniczej. Już właśnie jesteśmy w Będzinie. I właśnie, nie jedziemy. Jedziemy pierwotnie tak jakbyśmy chcieli jechać na Będzin Czeladź, po czym tutaj skręcamy w lewo, ustępujemy pojazdom jadącym od Będzina i skręcamy w lewo. I jesteśmy w Będzinie na ulicy Wolskiej. Jak widzimy, ulica Wolska, droga dosyć wąska, ale się fajnie zrymowało. Bym powiedział niski, słaby stan techniczny tej drogi. Tak więc tutaj teoretycznie możemy jechać z prędkością 50 km na godzinę, ale to jest tylko teoria. W praktyce jazda z taką prędkością skutkowałaby tym, że dwa takie przejazdy i mamy zawieszenie kompletnie zniszczone. Tak więc tutaj ja w tej chwili jadę z prędkością 20 km na godzinę, a trzęsie tak, zresztą sami widzicie chociażby po obrazie, że jest dosyć trzęsący ten obraz. Cały czas, zwróćcie uwagę, jedziemy pod górę. Co ciekawe, wiemy, że jesteśmy na terenie Będzina. O, tutaj fragment, co nawierzchnia jest dosyć dobra. Ale nie mamy tutaj żadnej tablicy, że z powrotem wjechaliśmy do Dąbrowy Górniczej. A moi drodzy, już jesteśmy w Dąbrowie. Tutaj mamy jeszcze kawałek. No, musimy przejechać po takim czymś jakby polnej drodze. I jesteśmy na Mydlicach przy pętli autobusowej. Ulica Wirgiliusza Grynia. Jedziemy w lewo.
Ustępujemy pojazdom z lewej, wjeżdżamy sobie na środek, patrzymy, jak sytuacja prawa wolna, z przeciwka nic nie jedzie i wyjeżdżajmy na lewy pas. Zerkniemy sobie daleko i zwrócimy uwagę, że wjazd na którykolwiek z kolejnych pasów tak naprawdę byłby na tą chwilę bezsensowny, bo i tak by nam kazało, oznakowanie każe nam wrócić na ten skrajny lewy pas. I moi drodzy, na końcu tej drogi pojadę w prawo. Powtarzam, na końcu tej drogi. Tutaj nam się tworzą dwa pasy. Czy już tutaj zmieniać? Zwróćmy uwagę, że na przystanku stoi autobus. On pewnie zaraz będzie, dokładnie, on już rusza. Więc ja sobie swobodnie koło niego przejadę i dopiero za skrzyżowaniem zmienię pas ruchu. Mamy znak stop. Droga wolna z lewej. I z powrotem jesteśmy na ulicy Legionów, na Mydlicach, koło Kauflanda.